Czy model pay to play dla gier competitive ma sens w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Ostatnio w związku z otwartą betą Rematch, czyli takiego Rocket League, tylko że wysiadłeś z samochodu i teraz normalnie biegasz za piłką, miałem okazję przetestować grę, to zresztą streamowałem na Twitchu i gra mi się podobała, ale gdzie demo oczywiście było darmowe, to Rematch ma kosztować na premierę około trzydzieści euro, co na tę chwilę na Steamie widnieje jako dziewięćdziesiąt złotych dla nas Polaków. I nasunęło mi się jedno pytanie. Czy w świecie, gdzie wszystkie obecnie najpopularniejsze gry competitive typu Valorant, C S, LoL, Dota i tak dalej są w modelu free to play, czy ma to jeszcze sens, żeby wydawać się grę tego typu płatną? I idzie za tym oczywisty plus, czyli mniej cheaterów. No ale co za tym idzie, też mniej graczy, no bo ja grając w tę grę bardzo mi się podobało, natomiast no nie zapłaciłbym za nią dziewięćdziesiąt złotych, żeby grać dalej. I z tego, co pytałem wśród znajomych, którym gra również się podobała w mniejszym bądź większym stopniu, również by jej nie kupili, więc ostatecznie no, na premierę spodziewam się, że tych graczy będzie mało, a nie co najmniej tyle, żeby się komfortowo szukało gier i nie czekało po kilka minut na mecz. Dodatkowo, co nie sprawdzałem dosyć dokładnie, ale wydaje mi się, jak coś to mnie poprawcie, gra nie miała mieć żadnych mikrotransakcji, natomiast w becie, no ja widziałem sklep. Sklep, w którym była normalnie waluta i teraz pytanie, czy tą walutę będzie się zbierało stricte w samej grze, czy będziemy wydawać kolejne pieniądze, żeby zakupić jakieś skinki. I ja oczywiście no nie mam problemu, kiedy gra wprowadza skiny. Skórki, które nie wprowadzają żadnych korzyści za ich zakup. I dla mnie dobrym przykładem takiej gry jest Marvel Rivals. Tylko główną różnicą jest taka, że Marvel Rivals jest darmowa. Jest bardzo dobrze zrobioną grą, która no na pewno kosztowała wiele milionów, żeby wyprodukować i nie mam problemu, żeby twórców tej gry wesprzeć za to, że udostępniają to free to play, też, że nie ma żadnych mikrotransakcji, które wspomagają rozgrywkę.
W szczególności, że wszystkie skiny można tak naprawdę zdobyć za darmo.
A ty co o tym myślisz? Czy pay to play ma jeszcze rację bytu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Daj znać w komentarzu i napisz,